Cześć, to ja, Bonnie GG. Zapraszam na odcinek z gangu świeżaków na 46. Subskrybujcie kanał Bonnie GG. Dajcie dużo łapek w górę. To lecimy do oglądania. I suba z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego odcinka. Zapraszam do oglądania. Tymczasem w domu dużego pokoju Bonniego oraz Wisienki zaprosił też Bonnie oraz Bożejek jest i Ros. Mariusz musiał też przyjść, aby o coś porozmawiać. Dobra, zaraz musimy porozmawiać, bo coś słyszałem groźnego. Mamy zagrożenie? Tam. Ty Stewek pokonany jest. Dobra, no wiem. Ale zaraz wam powiem. No to oglądamy. Cała mapa to... Co tu jest? Co to jest? Co to jest? Namioty! Namioty są lepsze. Fajne są namioty. Fajne. No i pływają. Ale jest gonienie. Ale super. Oglądanie. Ale pływanie. O, zgłodniał i na ryby. Łobuz jeden. No, dokładnie. Ale super.
Tymczasem Dominiczka w domu i u Nikosia. I u Nikosia w domu. Zaprosiłem cię, wiesz o tym? No tak, a co? Ja się pogodziłem z Czesiem, mówię ci. To super. To super, że... No to czekaj, odpiszę tylko do Moniego. Zaraz przyjdę. Dobra, pogramy jakieś rzeczy. Pogramy. No dobra, siedzimy sobie. No wiem, że mnie lubisz. Ja ciebie też lubię, Wiola. Ja ciebie bardzo cię lubię, Wiola. Elegancko. Razem jesteśmy, wiesz o tym? No tak. No jasne. A ja lubię też Julkę. Jeżeli jest na przykład. Czekaj, SMS-a dostałem. Zaraz przyjdę. Okej. Dobra, jestem u siebie. Sprawdzamy, kto do mnie napisał. Dominiczek. Nikoś do mnie napisał. No cześć, Dominiczek do mnie napisał. Cześć Boni, dzisiaj zaprosiłem Nikosia, możemy gdzieś pójść na jakiś knajp. Napiszę coś. Nie ma za co, pójdziemy. Z przyjaciółmi możemy też? Okej, od coś odpisuję. Tak. Okej, odpisuję. Okej. Na którą umawiamy się? Okej. Dobra. No to ja już idę do siebie. Okej, tylko wezmę swój telefon. Dobra, jestem. Ej, no co? No i co? Możemy też iść? Iść? No dobra. No możecie. No elegancko. Aby... Jeśli też pójdziemy, ja jestem Mariuszem. Ja jestem własny, wiecie o tym? Dobra. Czekaj, tylko zalogujemy się. Dobra, oglądamy. Ja, uratowany. Ale super się lubią. Okej, to oglądamy ten. No to możemy pooglądać. O, to możemy pooglądać. Dobra, przerwa jest. Dobra. To do mnie dzwoni, zaraz przyjdę. Dobra. Tyk, tyk, tak. Halo, kto mówi? Halo. No cześć, to ja jestem Irek. O, cześć Irek, jak tam u ciebie? Mam problem, bo Jarisa się zaraz poznała się z nowym chłopakiem z Amerykiem. No jasne, ja go znam. A co się stało? No to do mnie przyjdziesz, no to do mnie przyjdziesz. No to do mnie przyjedź do domu, dobra? Dobra. No dobra, no to pa, pa, pa Irek, pa.
No dobra. Jestem, chłopaki. Kto dzwonił? Dzwonił Irek, że ma problem i musi do nas przyjść. Tak? Jasne. Dobra, ja mam swoje żołędzie i ja mam swoje i zaraz robimy u nas ogródek nowy, okej? Pomożesz mi, Aleksander? No pomogę ci. Dobra, oglądamy. Herobrine. Jabłko. Jabłuszko. Okej. Co to? Sam nie wiem.
Okay, let's
Co to? Zabierają go! Nie, no gdzie? No to chodźmy. No to powinien Irek przyjść teraz. No to idziesz, Mariusz, zobaczyć? Dobra. O! O, to on powinien przyjść. Dobra, otwieramy drzwi. Dobra. Dobra. No otwieramy. O, cześć, Irek. Elo, elo. Mam taki poważny problem. Porozmawiamy? Ja to jestem szefem tego. No to możesz, chodźmy. Chodźmy. Dobra, no to chodźmy. Dobra, jesteśmy. Bonnie, chodź tu. Dobra, idziemy. No to my pooglądamy. Mam taki poważny problem. Chodźmy usiąść. Chodź, muszę usiąść. A, dobra, tak usiądę. Dobra, no to porozmawiamy. Bonnie, chodź. Idę. No i co się stało, Irek, że tobie zadzwoniłeś? Mi się okazało, że Eryk, że Elisa to było naszego koniec związku. No i nie wiem, jaką dziewczynę mogę znaleźć. Jak ty myślisz, Bonnie? Myślę, że znajdziemy przez internet jaką dziewczynę dla ciebie znajdziemy, okej?
Niby jaką? Zobaczysz. <sighs> Dobra, masz rację. Dobra, Irek. No powiedz mi, co się stało. No już o tym mówię. Bo Eryk, jak trafił do nas, to Jarica się zakochała. Się Eryka. Taki problem jest niestety. No to co teraz mamy zrobić, Mariusz? Ja to wszystko nagram. Musimy zobaczyć, co tam robią. Nagramy coś. Dobra, musimy coś nagrać, aby musimy... Chyba nikt nie wyjdzie, musimy postarać się jakoś. Ja im powiem, żeby nie robiły tego. No, taki plan musi być. Dobra, Irek. Jak ci się uda zaobserwować się, że jak uda ci się zaobserwować tą Jarisę, a Eryk, jeżeli coś dla niej zrobi, to musimy iść i musimy iść z tym na policję. Dobra? Jak to nagracie? Dobra. No to tak jesteśmy w kontakcie. Dobra, no to pa! Pa, pa! Dobra, taki plan jest. Dobra, no to idziemy oglądać. Chodź, Mariusz. Idę. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, podajcie Bonnie GG. To lecimy na kolejny odcinek. No i zapraszam na kolejny filmik z gangu świeżaków na tym serialu. Pa, pa!